Wybiorę lepiej. Każdy mały wybór zmienia ścieżkę. Idźcie tunelem. Stworzyłam portal. Wykonam skok fazowy. Zamknięte drzwi tutaj. Zobaczmy, co tam będzie. Cofam to. Kontakt z wrogiem. Chodźmy tam. Już nic. Przeciwnik tam. Słuchajcie, chodźmy w tamtym kierunku. Już nic. Portal tutaj. Chodźmy w tym kierunku. Wróg w pobliżu. Portal tutaj. Powinniśmy iść tutaj. Cofam to. Przegrupujmy się tutaj. Zamknięte drzwi tutaj. Już nic. Skaczę przez otchłań.
Stawiam wieżę ewakuacyjną.
Dobrze. Tworzę tunel. Stworzyłam portal.
Są blisko was.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego. Portal tutaj.
Wracamy. Już za tym bardzo tęsknię.
Nigdy się nie poddaję. Nie zapominaj o tym. Zobaczmy, co tam będzie.